A są tu.
Lewa. Zabity. Powalony. Widzę, widzę ich obu, widzę obu. Dobra, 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 dobra.
Mamy tu cel, mamy tu... Leci ogłuszający!
Mam obu. Leży. O kurwa. Maczek?
Kurwa, nie zabiłem
Tak, idzie tutaj. Brawo, brawo.
Oznaczam cel.
Kieruję ciebie, Dymcoch.
Nie żyję.
Podchodzą. Bez kewów. Zdechnie. O,
Na pizdę, Rozjebany. Ducha. Twin Tower z Igaro walczą, kurwa, ale nic się nie ruszy.
Uwaga, B S P leci na oparach. Wracamy do bazy. Nad nami B S P wroga.
Przeładowanie mam.
Sam.
Jestem bezpieczny, można mnie podnieść, ale kurwa. Dymcoch, niepotrzebnie pobiegać, kurwa. Człowieku, ty masz ekipę z drugiej strony tak samo.
Opie, wiem, że mam.
Dobra, ja już zginę.
Do bezpiecznej strefy jeszcze daleko. Dostałam!
No!
Chodzi.
Trzymajmy się razem.
Widzę go.
Tak.
Typ.
Bo czterech jest, czterech mam rozrzucić.
Może mieć, leci od lewej.
Idzie od lewa, od lewa, lewa, lewa. Nice.
Mamy go? O kurwa, inni. O, widzisz, samą porę, dzięki.
U mnie jeszcze? Fuck off. Na górze. Zeskoczył ci.
Kurwa.
Jest tu na mnie jeden.
No, podnio podnosi się.
W środku banku siedzi, skampiony w rogu. Ja pierdolę, ty.
<laughs> A to słychać kurwa donośnie z daleka, nie?
Cześć, no.
Chińskie auto, kurwa.
Dobra, jestem. Kurwa, paja, leżę.
Ogłoszeni.
Dzięki.
Jeden powalony. Ale jeszcze kurwa, Joker.
Dobity jeden.
Lecę, lecę.
Podnoszą się. Jest.
Dobra.
Co?
Kurwa, ale bzdura.
Kurwa, co? Gówno jebane, pierdolona gra, kurwa, w dupę.
No nie, no nie trafiałeś, nie trafiałeś.
Ale dużo trafił przecież, kurwa.
Chłopek miał, kurwa, pycusia, ty.
Tyle, że... Tyle, że przez deskę, no.
No i co, znowu dymek ostatni raz. O, rzutem machet, ty. Aaaa! Pojebani, ty! Pojebani, ty! <laughs> Dobre, kurwa, mordo. Nagrywam to, kurwa.
Nagrywam to.
No, ja tak samo, kurwa, dobre, to było w chuj, ty. Pojebał ich cały
Mają zrób.
Ja.
team.
Zbieraj kasę tam jeszcze.
Ale to dziwko mieli.
O.
Jest już.
Już jest.
Leci drugi.
Drugi leci, leci.
<laughs>
Kurwa, nie napalać się, kurwa, tylko spokojnie iść do końca, kurwa.
Zanim to gówno się złoży do strzału, to chłopie cię zajebią osiemnaście razy.
I know why Judas wept, motherfucker!
What the hell?
Nad nami B S P wroga. Nad nami B S P wroga. Wróg się desantuje, patrz w górę.
Wróciłam.
Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes.